Z perspektywy pokrzywdzonego. W dzisiejszym odcinku poruszymy zagadnienia związane z przestępstwami oszustw w internecie oraz zaprezentuję przykład oszustwa, którego próbowano dokonać za pośrednictwem kontaktu telefonicznego. Odmiennością w stosunku do poprzednio prowadzonych rozważań będzie okoliczność, że dziś skupimy się na tych kwestiach z perspektywy osób pokrzywdzonych, a nie jak do tej pory z perspektywy sprawców. Zatem co powinno uruchomić naszą czujność? Kiedy wycofać się z podejrzanej transakcji? Zapraszam do dalszej części. W pierwszej kolejności opiszę stan faktyczny sprawy rozpoznawanej w ubiegłym roku przez jeden z sądów rejonowych w województwie wielkopolskim. Pewien mężczyzna potrzebował dokonać zakupu telefonu komórkowego. Jego preferencje sprowadzały się do tego, że może to być telefon używany, natomiast oczywiście w pełni sprawny, najlepiej jeszcze na gwarancji i posiadający wszelkie potrzebne akcesoria. W związku z tym w pierwszej kolejności swoje poszukiwania rozpoczął na jednym z popularnych portali internetowych umożliwiających handel przedmiotami zarówno nowymi, jak i używanymi. Po chwili poszukiwania nasz bohater zlokalizował ogłoszenie dotyczące interesującego go modelu telefonu, którego autorem, sądząc po niku jego internetowego konta, co będzie istotne w dalszej części historii, miał być mężczyzna o imieniu Michał. Przedmiotem ogłoszenia był telefon popularnej marki, według opisu używany do tej pory przez około trzy miesiące, posiadający wszelkie niezbędne akcesoria, którego cena jako nowego wynosiła około dwa tysiące złotych. Natomiast kwota, za którą chciał sprzedać wystawca, wynosiła tysiąc czterysta złotych. Celem kontaktu ze sprzedawcą w ogłoszeniu podany był adres e-mail, więc nasz zainteresowany zakupem mężczyzna napisał wiadomość, w której zadał kilka pytań dotyczących telefonu oraz spróbował ponegocjować cenę. W odpowiedzi otrzymał odpowiedź na pytania, jak i sprzedawca zgodził się obniżyć cenę jeszcze o dwieście złotych. Jednocześnie sprzedający zaproponował, aby nasz bohater dokonał wpłaty zaliczki w wysokości połowy umówionej kwoty. Następnie telefon zostanie do niego wysłany, a druga połowa ceny uiszczona zostanie już po jego otrzymaniu przez kupującego. Propozycja ze strony sprzedawcy była taka, że jako że w internecie dochodzi do szeregu fikcyjnych transakcji i on nie chciałby wysłać telefonu i następnie nie otrzymać za niego zapłaty, stąd w pierwszej kolejności ryzyko miałby podjąć kupujący, wpłacając zaliczkę, a następnie ryzykiem ze strony sprzedawcy będzie wysyłka telefonu i wiara, że otrzyma pozostałą część zapłaty.
Argumentacja ta przekonała kupującego i dokonał wpłaty zaliczki na podany numer rachunku bankowego. Niestety, po dokonaniu wpłaty kontakt ze sprzedawcą się urwał. Po wielokrotnej próbie uzyskania jakichkolwiek informacji, nasz bohater zrozumiał, że został oszukany i złożył na policji zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa oszustwa. Funkcjonariusze wszczęli postępowanie, odebrali od niego wszystkie istotne informacje oraz poprosili o przygotowanie wyciągu z korespondencji e-mail, którą pokrzywdzony prowadził z rzekomym sprzedawcą. Informacje dotyczące jego konta na portalu internetowym oraz numeru rachunku bankowego, na który dokonał wpłaty zaliczki. Wszczęte zostało postępowanie prowadzone pod kątem oszustwa. I po uprzednim zwolnieniu operatora poczty elektronicznej, portalu aukcyjnego i banku z tajemnicy korespondencji oraz tajemnicy bankowej zwrócono się do tych instytucji o informacje dotyczące właścicieli kont użytkownika, którymi posługiwał się oszust. Jak można się domyślić, zarówno konto poczty elektronicznej, jak i konto na portalu aukcyjnym było już nieaktywne. Natomiast dane, które zostały podane do rejestracji, okazały się fikcyjne i taka osoba w rzeczywistości nie istniała. Inaczej sytuacja przedstawiała się z właścicielem konta bankowego, na które została przelana zaliczka, ponieważ nie ma możliwości otworzenia rachunku bankowego na fałszywe dane. I tu, po uzyskaniu z banku stosownych informacji, okazało się, że właścicielem konta jest kobieta, a nie nasz wcześniej wspomniany mężczyzna o imieniu Michał. Co więcej, po uzyskaniu wyciągu z rachunku bankowego okazało się, że przelewów uznaniowych zatytułowanych zaliczka lub przedpłata było cztery lub pięć, zatem można było przypuszczać, że nasz pokrzywdzony nie był jedyną w ten sposób oszukaną osobą. Po ustaleniu danych właścicielki została zaproszona na przesłuchanie i wyjaśniła, że nie wie, czego dotyczy sprawa. Ona nigdy nie miała konta na O L X, nigdy nie sprzedawała telefonu, natomiast potwierdziła, że to jej rachunek bankowy i faktycznie otrzymała kilka przelewów tego typu, przy czym uważała, że pewnie ktoś się pomylił, chociażby w jednej cyfrze numeru rachunku i stąd kasa trafiła do niej, a nie do faktycznego sprzedawcy. Wskazała, że nie podejmowała żadnych działań z tym związanych, ponieważ uznała, że jak ktoś się zorientuje, że źle przelał środki do niewłaściwego odbiorcy, to się z nią skontaktuje w celu zwrotu, na co była gotowa i uważa, że to powinno zakończyć sprawę. Brzmiało to nawet wiarygodnie, przy czym za dużym przypadkiem wydało się to, że pomyłki, które opisywała ta kobieta, nastąpiły aż cztero czy pięciokrotnie. Stąd kolejnymi krokami podjętymi przez organy ścigania była weryfikacja zawartości jej telefonu i komputera.
Na szczęście dla naszego pokrzywdzonego w jej telefonie ujawnione zostały es em esy, z których treści wynikał jej kontakt z innym mężczyzną dotyczące właśnie procederu fikcyjnej sprzedaży telefonów na portalu internetowym. W tej sytuacji kobieta przyznała się do popełnienia przestępstwa oszustwa i podała dane swojego wspólnika. Sprawa trafiła do sądu. Osoby te zostały uznane za winne zarzucanego im czynu. Natomiast nasz pokrzywdzony przystąpił do sprawy jako oskarżyciel posiłkowy i na skutek jego wniosku w wyroku kończącym postępowanie na jego rzecz został orzeczony obowiązek naprawienia szkody, czyli zwrot tej kwoty zaliczki, jak i zwrot kosztów poniesionych przez niego z tytułu ustanowienia pełnomocnika w sprawie. Co więcej, po ustaleniu danych pozostałych pokrzywdzonych, którzy wpłacili zaliczki, również i oni zostali wezwani do wzięcia udziału w sprawie w charakterze pokrzywdzonych i również dla nich sprawa zakończyła się pomyślnie. Zatrzymam się w tej chwili na kwestii użytego przed chwilą sformułowania oskarżyciel posiłkowy. Jak już kilkukrotnie sobie wskazaliśmy, stronami w postępowaniu karnym jest oskarżyciel publiczny, czyli prokurator, i oskarżony. Natomiast pokrzywdzony, czyli jak sama nazwa wskazuje, osoba pokrzywdzona działaniami sprawcy czynu zabronionego, generalnie występuje w sprawie jako świadek. Natomiast może też podjąć działania w celu wzięcia udziału w sprawie w charakterze strony, czyli właśnie oskarżyciela posiłkowego. W tym celu trzeba przed rozpoczęciem przewodu sądowego zgłosić odpowiednie oświadczenie. Natomiast różnica w statusie pokrzywdzonego i oskarżyciela polega na tym, że pokrzywdzony jako świadek ma możliwość wzięcia biernego, a oskarżyciel posiłkowy czynnego udziału w sprawie. Tenże czynny udział w sprawie polega na możliwości zadawania pytań w trakcie rozpraw, zgłaszania wniosków dowodowych oraz wniesienia ewentualnego odwołania od orzeczenia kończącego sprawę w sytuacji, gdyby okazało się ono dla oskarżyciela posiłkowego niekorzystne, które to uprawnienia nie przysługują osobie występującej w sprawie jedynie jako pokrzywdzony. Kolejnym przykładem oszustwa wartym poruszenia jest przedstawiona niedawno w mediach sytuacja, kiedy to rzekomy pracownik jednego z banków skontaktował się telefonicznie z młodą dziewczyną, informując ją o podejrzanej transakcji wykonanej z jej rachunku bankowego. Wiadomość ta sprowadzała się do tego, że bank zlokalizował próbę pobrania z jej rachunku bankowego kwoty sześciuset złotych, która została przez system zabezpieczający niezwłocznie anulowana. Dzwoniący poinformował naszą bohaterkę o tym, że rozmowa jest rejestrowana, podał on swoje imię i nazwisko oraz numer kontaktowy, a także nazwę banku, w którym dziewczyna faktycznie posiadała konto.
Podający się za pracownika banku mężczyzna celem zbudowania swojej wiarygodności wskazał, że w zasadzie nie ma się czym przejmować, ponieważ próba pobrania środków finansowych została udaremniona. Natomiast możliwe, że jej komputer lub telefon, których używała do logowania się w systemie bankowości internetowej, został zhakowany i trzeba podjąć pewne działania w celu dodatkowego zabezpieczenia konta. W tym celu doradził dokonanie zdalnego skanowania jej urządzeń mobilnych jednym z popularnych programów, które umożliwiają udzielenie innemu użytkownikowi sieci dostępu do danych znajdujących się w pamięci, w tym przypadku jej urządzeń. Nasza bohaterka wykonała jego polecenia, po czym po chwili otrzymała es em esową informację, że limit operacji BLIK na jej rachunku został zmieniony. W tym momencie zapaliła jej się czerwona lampka i zorientowała się, że mogła paść ofiarą oszustwa. Natychmiast skontaktowała się z pracownikiem banku, dzwoniąc na infolinię, który potwierdził, że faktycznie jest to nowa, prawie doskonała metoda oszustów. Co więcej, okazało się, że wszystkie pieniądze z jej rachunku bankowego zostały już przelane na konto bankowe oszustów, którzy jednak nie zdążyli jeszcze dokonać ich wypłaty. Na skutek sprawnych działań obsługi banku transakcja została przywrócona i fundusze wróciły na konto naszej bohaterki. Jak się okazuje, dziewczyna miała sporo szczęścia, ponieważ gdyby dokonano wypłaty tych środków, ich odzyskanie byłoby praktycznie niemożliwe. W opisanym przypadku oszuści w sposób nieuprawniony, wykorzystując przy tym słabe strony technologii biorącej udział w połączeniu, podszyli się pod dowolny numer telefonu, w tym przypadku pod numer banku, w którym nasza pokrzywdzona miała konto. Opisana wyżej sytuacja zakończyła się szczęśliwie. Natomiast trzeba mieć świadomość, że obecnie oszuści prawie do perfekcji opanowali sposoby podszywania się pod inne osoby i wyłudzania w ten sposób potrzebnych do dokonania przestępstw danych. Stąd z dużą ostrożnością należy podchodzić do wszelkich wiadomości z rzekomo wiarygodnych źródeł, które choćby w najmniejszym stopniu zmierzają do przekazania innej osobie danych pozwalających uzyskanie dostępu do naszych środków finansowych. Zatem ku przestrodze, niech w tego typu sytuacjach zasada ograniczonego zaufania nigdy nie zostaje pominięta, ponieważ w kilka chwil można stracić niemałe pieniądze, których niestety późniejsze odzyskanie może okazać się niemożliwe. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.